Jako dziecko marzył Pan o tym, żeby zostać pilotem, jednak koło teatralne, do którego uczęszczał Pan w liceum, zdecydowanie pokrzyżowało Pana plany. Czy można uznać, że w przypadku Piotra Zelta aktorstwo jest przeznaczeniem?
No zdecydowanie tak, na to wyszło, bo ta pasja się zaczęła rozwijać we mnie w liceum. Naturalną konsekwencją była próba dostania się do szkoły filmowej w Łodzi, zakończona zresztą sukcesem. No i nieodmiennie, mimo że ten zawód jest ciężki i rzeczywiście w Polsce pewnie niewdzięczny dosyć do uprawiania z racji tego, że ten rynek jest po prostu biedny, niezmiennie sprawia mi radość wychodzenie, zwłaszcza wychodzenie na scenę przed żywych widzów.
A co jest w tym zawodzie najtrudniejsze? Jak wiele trzeba pokazać siebie na scenie, żeby być na niej prawdziwym?
Trzeba pokazać duszę. <laughs> To jest coś takiego, że widza nie interesuje zewnętrzność tak naprawdę. To w niektórych przypadkach oczywiście tak, ale to lepiej się wtedy zająć modelingiem, a nie aktorstwem. Natomiast oczywiście warunki zewnętrzne pomagają bardzo w tym zawodzie, ale bez wnętrza, bez obnażenia tego brzuszka, jak ja to mówię, po prostu duszy, bez tego ekshibicjonizmu wewnętrznego nie ma aktorstwa. Więc tak naprawdę to jest nasza opowieść o świecie, jak my ten świat rozumiemy, jak my odbieramy, jak przeżywamy emocje i to jest nasza opowieść. Dlatego Hamleta gra się co chwila na nowo, bo każdy aktor, który go interpretuje, każdy reżyser, który reżyseruje taki czy inny spektakl właśnie na nowo, inaczej go rozumie, inaczej rozkłada akcenty, inaczej aktor interpretuje, bo dla każdego z nas to co innego znaczy. Nawet w ramach jakichś tam założeń inscenizatora to jest zawsze nasza, nasza opowieść, dlatego jesteśmy, a raczej staramy się być i bywamy twórcami, a nie odtwórcami.
W jaki sposób pracuje Pan nad swoją rolą i od czego zaczyna, żeby być właśnie prawdziwym na scenie?
Przede wszystkim staram się wyobrazić sobie całość, ogarnąć całość przedsięwzięcia, w którym będę grał. Rozmawiam z reżyserem, wsłuchuję się w to, jaka jest jego wizja. Po przeczytaniu egzemplarza, gdzie mnie się też coś tam tworzy w głowie, jakieś wyobrażenie na temat postaci, intuicyjnie gdzieś tam zaczynam sobie kombinować, jak to może być. Po weryfikacji tego, co jest w mojej głowie z tym, co jest w głowie inscenizatora, zaczyna się praca, bo możemy się zgodzić, możemy dyskutować, możemy mieć czasami troszeczkę inne pomysły czy inne koncepcje. Ja z reguły staram się podchodzić do tematu dość pokornie. Zbyszek Zamachowski kiedyś dawno, dawno temu powiedział takie zdanie, które ja zapamiętałem, że do każdej roli podchodzi tak, jakby nic nie umiał.
Bez rutyny. O jemu o to chodziło. To znaczy czysta kartka. Nie, że tu jest taka rola, no to już sobie grałem coś podobnego, wyciągnę szufladkę z taką postacią, to to mniej więcej będzie tak. Nie, nie potrafię, nie wiem. Nie wiem. Zadaję sobie ciągle pytanie i odpowiadam na nie. Nie wiem, konstruuję. Oczywiście potrafię w sensie warsztatowym sporo. Natomiast w sensie interpretacji postaci to jest cały czas taki proces twórczy zadawania sobie pytań tych najprostszych i odpowiadania na nie. Tak się konstruuje postać. Następnym etapem jest oczywiście nauczenie się tekstu, <laughs> bo bez tego nie da rady. No i ta dłubanina taka nad rolą fantastyczna, która odbywa się w teatrze, jeżeli to jest teatr, co jest najprzyjemniejsze, no wtedy po kawałku, po kolei, to jest niezwykle przyjemne. Tworzy się spektakl, wchodzi się w rolę, szuka się swojego miejsca na scenie, relacji z partnerem. No na planie zdjęciowym to wygląda trochę inaczej, tam wszystko dzieje się dużo szybciej. Rzadko są takie możliwości, że można sobie popróbować, że można porozmawiać z reżyserem, że są przygotowania, że są próby. Czasami się to zdarza i wtedy jest to niezwykły komfort.
W takim razie co jest Panu bliższe? Scena teatralna czy też właśnie ten plan filmowy?
Jedno i drugie jest bliskie, tylko to jest troszeczkę inne granie, inna praca, inna satysfakcja z efektu. Na scenie urzekające jest to, że ten efekt jest natychmiast, na wyciągnięcie ręki tak naprawdę, bo oddychamy będąc na scenie razem z widzami. Czujemy każdą ich reakcję i no to jest niezwykłe, nie do osiągnięcia oczywiście przed kamerą, gdzie ten proces jest bardzo długi, jest wypadkową bardzo wielu czynników niezależnych od aktora. Montaż, udźwiękowienie, kontekst całości. To jest zupełnie co innego. Z reguły ten czas, kiedy ten efekt końcowy można zobaczyć, jest bardzo długi, bo gra się i po pół roku ogląda się efekt na ekranie, który czasami może rozczarowywać, bo na przykład reżyser zmontował nie tak, jak sobie wyobrażaliśmy, albo wyciął część roli, albo pomontował ją w innym zupełnie kontekście i wtedy nasze wyobrażenie z tym, co pozostało na ekranie, się bardzo może rozjeżdżać. Oby jak najrzadziej.
W jednym z wywiadów, pamiętam, powiedział Pan, że niezmiennie kocha ten zawód i wciąż czeka na role, które dałyby Panu satysfakcję. W takim razie czym taka rola powinna się wyróżniać i czy znalazł Pan już w swojej karierze rolę idealną?
Przestałbym uprawiać ten zawód, gdybym tak stwierdził, <laughs> że już znalazłem rolę idealną. Zagrałem wiele ról, które sprawiły mi wielką przyjemność i dużą satysfakcję dały.
Ale cały czas czekam na ciekawe kolejne wyzwania. Nie jest cudowną rzeczą starzenie się, ale z wiekiem zmienia się zakres ról, które można grać. Do pewnych ról się dorasta, z innych się już wyrosło. I to jest cudowne. Oczywiście jest pewnie wiele ról, nie będę ich wymieniał, których żałuję, że nie zagrałem. Jest wiele ról, których też nie będę wymieniał, które chciałbym zagrać w przyszłości. I ja myślę, że nie istnieje coś takiego jak taka rola idealna. Myślę, że gdzieś z perspektywy starca, który sobie gdzieś tam wspomina swoje dokonania zawodowe, będąc emerytem, to można ewentualnie stwierdzić, która była najwspanialsza i najfantastyczniejsza, ale póki jest się czynnym zawodowo, to cały czas się czeka na tę jeszcze wspanialszą, jeszcze pełniejszą, jeszcze ciekawszą, jeszcze bardziej świadomie zagraną, bo ta świadomość rośnie, to się wszystko pogłębia, nasza wrażliwość też się zmienia. W większości przypadków, nie zawsze, ale myślę, że aktor jak dobre wino z wiekiem staje się tak naprawdę lepszy i ciekawszy. No chyba że go ogarnie rutyna, zniechęcenie, no to wtedy nie.
A co właśnie zrobić w przypadku, w którym po raz kolejny wychodzi Pan na scenie, w tym samym spektaklu, w tym samym teatrze? Jak zrobić, żeby ta rutyna jednak nie wpłynęła na jakość grania w tym spektaklu?
Każdy spektakl jest inny. No dla widzów to są rzeczy, niuanse niezauważalne, ale nie ma dwóch takich samych przedstawień nigdy, jeżeli się je gra kilkaset razy. Jeden tytuł. Każdy spektakl jest trochę inny. Zależy to od energii partnera, od tego, jaka jest pogoda, jaką mamy, jaki jest biometr, nie wiem, cokolwiek. Te spektakle różnią się rytmem, różnią się energią, różnią się interakcją między partnerami, więc jeżeli się gra w dobrym towarzystwie, w cudzysłowie mówię, czyli z dobrymi zawodowymi aktorami, którzy też kochają swoją pracę, uprawiają ją uczciwie. Ja w większości przypadków mam takie szczęście, że z takimi mam okazję pracować, to my cały czas się tym cieszymy, cały czas się tym bawimy i cały czas jesteśmy na siebie wrażliwi. To się nie nudzi, tam nie ma rutyny.
Powiedział Pan też kiedyś, również w jednym z wywiadów, że czasami za bardzo Pan kieruje się sercem i czasami za to Pan dostaje po głowie. Czy w takim razie w życiu lepiej jest być twardzielem, który ma kamienne serce, którego ciężko jest zranić?
Pewnie tak, tylko że nie da się przekuć człowieka na inną modłę. Jeżeli ktoś ma taką konstrukcję, no to jego szczęście, pewnie mu się żyje trochę łatwiej, ale nie wiem czy pełniej. Natomiast być może jest mu łatwiej, bo jest bardziej odporny na ciosy, które niesie życie, na bezwzględność innych ludzi, na wyrachowanie, na manipulację złych ludzi. Natomiast nie da się przerobić siebie na siłę, na kogoś innego. Można to zrobić na chwilę.
Można pograć życiowo na chwilę twardziela, ale na dłuższą metę się nie da. Poza tym nie warto. Człowiek powinien być sobą w życiu, zwłaszcza w kontaktach tych bliskich, intymnych, w kontakcie z tymi ludźmi, których kocha, na których mu zależy. Nie może udawać ciągle kogoś, kim nie jest. To jest niemożliwe. Zresztą partner to wyczuje. Tego się po prostu nie da zrobić.
Ale czasami w tym wszystkim bardzo ciężko jest pokazać swoje słabości.
No w takim żyjemy świecie, że w ogóle okazywanie słabości no, jest ryzykowne. Może tak. Chociaż wydaje mi się, że ludzie są po prostu coraz bardziej samotni w dzisiejszym świecie. Tak mi się wydaje. Ale trzeba pracować nad tym, żeby tak nie było. Uważam, że nie należy się poddawać temu, co dominuje naokoło, jeżeli się z tym nie zgadzamy, jeżeli nam się to nie podoba. Trzeba iść swoją drogą, nie poddawać się modom, jakkolwiek to zabrzmi. Niezależnie od tego, że to jest moda na ubiór, czy to jest moda na sposób bycia, na postępowanie, na spędzanie czasu, czy na relacje międzyludzkie. Nie poddawać się, być sobą i walczyć o to, żeby kreować ten swój świat, ten wokół siebie najbliższy, dostosowując go do swoich marzeń. Jeżeli się to udaje, to jest fajnie.
A jakie ma Pan marzenia na dzień dzisiejszy? Co by Pan jeszcze chciał spełnić, osiągnąć?
Chciałbym móc realizować się zawodowo w komforcie. Myślę, że tego nam bardzo brakuje w Polsce, że po prostu licho zarabiamy, uprawiając ten zawód. To powoduje, że idziemy na kompromisy, które mi przeszkadzają często. To znaczy, chcąc mieć co włożyć do garnka, często idziemy na pewne ustępstwa, czyli przyjmujemy na przykład propozycje, których normalnie byśmy nie przyjęli, bo one są artystycznie dla nas nieciekawe albo niewartościowe, ale przyjmujemy je, bo nie ma tej wartościowej, a z czegoś trzeba żyć. Sztuka nie znosi kompromisów. Do tych kompromisów jesteśmy zmuszani, bo taki jest ten rynek. Chciałbym, żeby ten rynek stał się inny, żebyśmy mogli częściej mieć to święto występowania w czymś, co jest, czy tworzenia czegoś, co jest wartościowe i interesujące dla nas, inspirujące.
Kochanie na kredyt, w której sztuce Pan gra, jest wyjątkowym spektaklem o niebywale wyrazistej treści, poruszającej wiele współczesnych w dzisiejszym świecie tematów. Czy według Pana istnieje jakakolwiek granica między pragnieniem a nałogiem lub uzależnieniem?
Między pragnieniem a nałogiem jest absolutnie. Nałóg, uzależnienie jest czymś, nad czym nie panujemy, co się wymyka spod naszej kontroli i wtedy jest groźne. Pragnienie jest czymś dobrym, bo pragnienie stymuluje nas do działania i do tego, żeby osiągnąć cel, i to jest absolutnie coś pozytywnego, co należy w sobie pielęgnować. Trzeba dążyć do realizacji tych pragnień. Natomiast nałogom się niestety ulega. To jest co innego i nałogi zwykle, myślę, że właściwie nie ma dobrych, bo Nałóg jakby łączy się zawsze z pewną przesadą. Jaki on by nie był, to zwykle szkodzi.
Jest Pan bardzo zajętą osobą, mam tutaj na myśli spektakle, wywiady, spotkania. Czy pośród tej całej zajętości znajduje Pan jeszcze czas dla siebie i na własne przyjemności?
Staram się. Różne są momenty. Znowu, to jest taki zawód, w którym albo tej pracy jest za dużo i właściwie nie można jej pogodzić, często i zgrać terminów, albo nagle następuje przerażająca cisza. I wtedy tego czasu się robi straszliwie dużo wolnego, czego też nie lubię. Nie ma nigdy takiego harmonijnego rozłożenia. Jakoś tak to się dzieje. Nie tylko u mnie, u kolegów też. Albo jest nadmiar, albo nie ma nic. Teraz jest taki czas, kiedy rzeczywiście jest dosyć gęsto, ale staram się bardzo pilnować, gospodarować tak czasem, żeby znajdywać zawsze czas na realizację swoich pasji. Często realizuję je ze swoimi przyjaciółmi, którzy mają podobne pasje. Ostatnio było z tym gorzej, ale wracam do tego i jestem bardzo konsekwentny.
W takim razie jaki jest Piotr Zelt prywatnie, kiedy gasną światła, schodzi ze sceny?
Piotr Zelt, kiedy gasną światła, stara się być aktywny sportowo, stara się poświęcać swojej córce dużo czasu, która jest jego oczkiem w głowie, który nie może żyć bez miłości i bliskości drugiej osoby. Czasem leniwy, jak każdy. <laughs> Ale mimo wszystko, mimo różnych kolei losu i ciężkich przeżyć, jednak optymista.
I już tak na zakończenie, jakie są Pana plany na najbliższą przyszłość i gdzie będziemy mogli teraz Pana zobaczyć?
Zaczynam próby do nowego spektaklu w Teatrze Kapitol w Warszawie. Gdy kota nie ma, jest tytuł, jest to komedia. Bardzo fajna rola, fajna postać. W dobrym towarzystwie Wojtek Wysocki, Kasia Skrzynecka, Jacek Lenartowicz między innymi i jeszcze wielu innych aktorów. Myślę, że bardzo ciekawe wyzwanie i cieszę się na tę pracę. Filmowo na razie dosyć cicho, ale to mi specjalnie nie przeszkadza. Cały czas uczę w Warszawskiej Szkole Filmowej, mam też swoich studentów, którzy niedługo będą mieli egzaminy, moje, także już ostatnia prosta. Mam co robić.